Ja jestem Rafał, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie kolejne wiadomości z F1. No działo się dużo w tym z Maxem Verstappenem, bo to, co usłyszycie, może was aż złapać za głowę, także co? Ja was zapraszam do oglądania. Pierwszym faktem jest to, że F1 pozostanie przy 22 wyścigach w tym sezonie. Jest to dosyć zrozumiałe, bo nie ma sensu też trochę szukać, tak, żeby znaleźć jakieś tory i żeby trochę to przedłużyć, bo już na tych 6 rundach wyścigowych już trochę czasu minęło, a do grudnia oczywiście się ciągle cały czas zbliża, nie ukraca. Vettel blisko końca kariery, wiele plotek w padoku takich zapada, że może Niemiec zakończyć karierę już po tym sezonie. No to była trochę strata dla oglądalności F1, bo myślę, że jednak i tak fanami Niemca jest wiele właśnie fanów, fanek. Mick Schumacher pod presją, no taka pierwsza presja. W pierwszym sezonie nie można było się do niego przyczepić, on się aklimatyzował w teamie, no i oczywiście też musiał wyczuć bolid, no bo to jednak jest F1 2022, to nie jest już to samo. F1. <laughs> I teraz jest drugi sezon, no ale już jest jakby potężniejszy rywal, Kevin Magnussen, który zdobywa punkty, no a Mick Schumacher jeszcze nie zdobył żadnych punktów, także jest taka lekka presja, no ale wiadomo, nazwisko i pieniądze, które wnosi, mogą przeważyć, bo jednak i tak Haasowi są te pieniądze bardzo potrzebne, bo na rozwój tym bardziej żółtości, jakby reklamy z Gazpromem i z Uralkali, czyli z tatą Nikity Mazepina. Oczywiście się też pojawiły takie plotki, że Mazepin po prostu syn znalazł sobie jakąś inną zabawę. Kolejne poprawki Red Bulla, Horner to zapowiada. Nie wiem, jak to odbierać, bo nie możemy tego odbierać, dopiero na podstawie treningów będziemy mogli to jakoś odbierać właśnie, jakie to są poprawki i na jaką skalę to są poprawki. No i Max Ferrari, czy to jest możliwe i to jest właśnie niewykluczone, to mnie bardzo zdziwiło, widzowie, że Max Verstappen może być Ferrari, gdzie to jest rywal Red Bulla w tym sezonie i on jeszcze sam mówi, że to jest niewykluczone, także serio tutaj można się wszystkiego spodziewać. Co jeszcze można powiedzieć o plotkach z Ferrari? No to on ma kontrakt do 2028 roku, także kontrakt jest, no ale może szybciej się wycofać z Red Bulla. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawicie łapki w górę i subskrypcję, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne. Oczywiście będziemy się widzieć w tym tygodniu już na omówieniu wyścigu, a więc zostawcie łapki w górę, a my już będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Cześć!